Rozmowa po 9:00.
Łukasz Brodzik, dzień dobry. Moim Państwa gościem jest Grzegorz Maćkowiak. Grzegorz Maćkowiak, Prawo i Sprawiedliwość, doradca wojewody do spraw samorządu terytorialnego. Dzień dobry.
Witam pana, witam państwa.
Zacznijmy może od spraw krajowo i nie tylko krajowych, ale też unijnych. Ciągle mówimy o tych środkach z Krajowego Planu Odbudowy. No i tutaj dużą rolę ma wszystko to, co dzieje się także w Komisji Europejskiej, Parlamencie Europejskim. No i tej mitycznej praworządności do Polski przyjeżdża delegacja, która właściwie to jest jedyny kraj chyba w Unii Europejskiej, która takie delegacje wizytuje i która ma oceniać tą praworządność, z tym, że no nie spotyka się ze wszystkimi ta delegacja. Czy ta kontrola Parlamentu Europejskiego i czy to, co dzieje się wokół także Krajowego Planu Odbudowy, jest zwiastunem tego, że my te pieniądze, środki w końcu otrzymamy?
Tego nie wiem, czy otrzymamy, ale rzeczywiście wygląda to tak, że nie tyle delegacja, co bardziej chyba wycieczka, bo mam wrażenie, że od pewnego czasu z Polski uczyniono państwo do bicia i po prostu regularnie różnymi metodami się to odbywa. No tutaj mamy właśnie tą wycieczkę panów i pań, którzy po prostu przyjechali tak naprawdę porozmawiać o tym, co oczywiście dawno uważają, że w Polsce żadnej praworządności nie ma i tak naprawdę kraj jest w upadku i dzisiaj oczywiście oni to powtarzają. To jest wszystko zaplanowana akcja polityczna w Parlamencie Europejskim, mająca na celu podważenia tego, co robi polski rząd, co robi polskie państwo. I niestety bardzo źle to wygląda. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że wpisuje się w to po prostu polska opozycja, która regularnie korzysta właśnie z tego typu inicjatyw i ludzi, którzy następnie na forum Parlamentu Europejskiego zwalczają państwo polskie pod różnymi pretekstami. Jeżeli chodzi o Krajowy Plan Odbudowy, Polsce po prostu te pieniądze się należą z uwagi na to, że miały one przede wszystkim pomóc w odbudowie i rozruszaniu gospodarek po pandemii. I taki był cel tych pieniędzy, a nie inny, który potem sobie wymyślono i potem dzisiaj mamy tego efekty. Także ja mam nadzieję, że tutaj opamiętanie przyjdzie, chociaż no niestety no widać, że jest grupa osób, grupa myślę może i państw, które nie są tym zainteresowane.
No właśnie, ostatnio kanclerz Scholz wrócił do pomysłu, dodajmy wrócił, bo on się pojawił już przed wojną Rosji z Ukrainą, aby w sprawach także zagranicznych Unii Europejskiej nie była potrzebna jednomyślność, krótko mówiąc, żeby to weto nie było używane. To miałoby mieć swoje zalety, ale mniejsze kraje, czy mniej ważne w Unii Europejskiej, niektórzy tak by to powiedzieli, boją się, że to weto, które do dzisiaj mają swoje, to narzędzie, będzie potem Ten cały brak jednomyślności skierowany przeciwko nim. To uzasadnione?
No, panie redaktorze, no to zastanówmy się chwilę w sytuacji, w której by tego weta nie było. Mamy taką oto sytuację, że będę mówił mniej więcej, czyli Francja, Niemcy i Włochy plus parę innych państw, które by w ślad za tym poszły i nie ma prawa weta, jest większość kwalifikowana. Prawdopodobnie byłoby dzisiaj tak, że nie mielibyśmy takiej sytuacji, że Ukraina jednak otrzymuje tą pomoc w takim zakresie, bo może by się okazało, że akurat interesy są inne i na przykład polski głos w tej sprawie, gdzie państwo polskie jest żywotnie zainteresowane tym, co się dzisiaj dzieje na Ukrainie, bo po prostu obawiamy się i słusznie agresji rosyjskiej. Może by się okazało nagle, że właśnie tej pomocy ma być mniej, albo może wcale, a może trzeba szybko zawrzeć pokój, a może nie ma gazu, a może byśmy jednak uruchomili ten Nord Stream 2. Także myślę, że jakby musimy sobie zdawać sprawę, że to jest bardzo niebezpieczny pomysł z punktu widzenia państwa polskiego, bo to my tutaj, granicząc z Federacją Rosyjską na razie tylko od strony Kaliningradu, ale przecież plany prezydenta Putina są inne. Mamy graniczyć na dużo dłuższej granicy po to, żebyśmy odczuwali tu jednak większy niepokój. No to wtedy mielibyśmy dopiero poważne problemy, bo widać ewidentnie, że przed tą wojną zwłaszcza, że interesy francusko-niemieckie w połączeniu z interesami rosyjskimi były bardzo silne i nawet wojna powoduje to, że trudno je rozerwać. Oczywiście w sferze deklaracji i wypowiedzi, no wydawałoby się, że to zerwanie jest, że te państwa no jakby nie wyobrażają sobie jakby powrotu do tego, co było przed wojną, no ale czas pokaże. No, oczywiście nieprzypadkowo Rosja szantażuje Europę i cały pół świata de facto nośnikami energii, przede wszystkim w postaci gazu. I zima się zbliża wielkimi krokami i zobaczymy, jak system polityczny w tych państwach no, wytrzyma też no, opór prawdopodobnie społeczeństw tych, które no niestety nie są do końca winne, bo to winna jest klasa polityczna, która doprowadziła do tego, że nie ma rozbudowanych magazynów gazu, że nie ma zdywersyfikowanych źródeł energii. Wszystko postawiono na jedną kartę, czyli tani surowiec z Rosji, a dzisiaj te społeczeństwa będą ponosić tego cenę. I potem pytanie, co się w związku z tym wydarzy, jeżeli chodzi o kwestie polityczne.
No tylko zmiana w sprawie jednomyślności wymaga jednomyślności.
No tak, i to jest oczywiście zagadnienie. No, wydaje mi się, jestem przekonany,
Czy Polska, czy Węgry, czy Włochy, czy Hiszpania na to się zgodzą?
że państwo polskie nie może się na to zgodzić z jednego prostego powodu. No to by oznaczało to, co powiedziałem przed chwilą, że w sytuacjach kryzysowych, gdzie interesy zawsze są różne, a to widać ewidentnie, że były różne i chyba jeszcze są, no mielibyśmy poważny problem, bo przegłosowywano by nas, a my byśmy, tak naprawdę nasza polityka i sprawczość w tej części Europy, no zostałaby całkowicie obezwładniona.
No a jakby w Polsce rząd się zmienił?
No właśnie, no i to jest właśnie duży problem, bo o ile rząd Zjednoczonej Prawicy bardzo mocno i silnie akcentuje kwestię suwerenności w ramach Unii Europejskiej, bo to trzeba podkreślić, o tyle na przykład rząd koalicyjny Platformy Obywatelskiej z Donaldem Tuskiem, który przecież na salonach europejskich już się przetarł. Myślę, że tutaj mogłoby być różnie, tak? Ja nie wiem tego, bo deklaracji żadnej z tej strony nie słyszałem jeszcze, ale wydaje mi się, że byłoby to możliwe, dlatego że tam się różne pomysły pojawiały. Na pewno już bardzo żywa w Platformie Obywatelskiej jest dyskusja o federalizacji, bardzo żywa przecież była dyskusja o wstąpieniu szybkim do strefy euro, prawda? Więc myślę, że to jakby z tamtej strony sceny politycznej jest niebezpieczne. Dlatego jedyną gwarancją tego, że właśnie Polska będzie miała sprawczość, Polska będzie miała swoją jakąś podmiotowość w Unii Europejskiej, jest to, że rządzi rząd Prawa i Sprawiedliwości i absolutnie na takie eksperymenty się nie zgodzi.
Zmieńmy temat. W zeszłym tygodniu na naszej antenie pan dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych Wojciech Grochala mówił o tym, że pod strefę przemysłową w Zielonej Górze na ten moment las nie zostanie wycięty, 400 hektarów miało być na strefę przeznaczone. Czy to oznacza, że Zielona Góra na razie pozostanie w tym miejscu, w którym jest? Czy może jest jakaś szansa na to, żeby rozwinąć miasto w którymś z kierunków? To też w oparciu o rządowe decyzje czy rządowe środki?
Ja myślę, że to jest jeszcze sprawa niezamknięta. Kwestia rozwoju gospodarczego Zielonej Góry jest absolutnie kwestią priorytetową i tutaj jakby ta decyzja no, może pewne rzeczy wstrzymać, ale wydaje mi się, że ich nie wyklucza. To znaczy myślę, że tutaj administracja prezydenta Kubickiego no po prostu powinna szukać innych rozwiązań, innych metod i myślę, że tu jakiś kompromis w tej sprawie zostanie osiągnięty. Wie pan, no, jest przede wszystkim na pewno jedna wielka firma, czyli Ekoenergetyka, która chciałaby, przynajmniej w sferze deklaracji, rozumiem, pozyskać jakiś większy obszar terenu pod inwestycje, pod dużą inwestycję w Zielonej Górze i absolutnie jest to potrzebne. I teraz to są pewnie toczą się jakieś negocjacje, rozmowy, pewnie pojawiają się jakieś pisma i myślę, że warto szukać tutaj na pewno kompromisu, bo to jest w interesie Zielonej Góry i absolutnie w tą stronę należy pójść.
No, tereny w pobliżu drogi S3 dobrze skomunikowane, to ciągle tereny zalesione. No i teraz pytanie też, czy mieszkańcy chcieliby, żeby część tych lasów wylesić. Z drugiej strony wielu ludzi myśli i wiąże swoją przyszłość z miejscami, gdzie tej pracy jest pod dostatkiem, ta praca jest wysokopłatna, na tego nie można zagwarantować bez stref przemysłowych.
I tu jest bardzo dobre pytanie, dlatego trzeba transparentnie też pokazywać jakby czego się do końca chce i jakie gwarancje to za sobą niesie, jeżeli chodzi na przykład o to oddzielenie rzeczywiście od osiedli mieszkaniowych od tej ruchliwej drogi. Więc tu jest potrzebna, tak jak powiedziałem, transparencja, pewna otwartość w tych rozmowach, żeby też mieszkańcy, powiedziałem, nie czuli się zaniepokojeni. Natomiast to nie może absolutnie też jakby oznaczać, że nie rozwijamy się i nie inwestujemy. Tu taki argument padł i on ma też trochę pokrycie w rzeczywistości. No Zielona Góra jest jednym, nie wiem, czy najbardziej, czy jednym z najbardziej zalesionych miast w sensie terytorialnym, bo po powiększeniu w Polsce. No myślę, że to jest jakiś argument, że potrzebujemy trochę terenów inwestycyjnych, tylko znowu to trzeba wszystko dobrze skalibrować i nie można przesadzić.
Nie można przesadzić. Dobrze, to ja zapytam, czy nie można przesadzić w sprawie wyjaśniania afery w gorzowskim Wordzie. Mamy sytuację taką, że za wyjaśnianie tej sprawy wziął się Urząd Marszałkowski, z tego co słyszymy z deklaracji pani marszałek, ale także pani Szypurkowska, która występuje pod swoim nazwiskiem, była pracownicka oskarżająca mobbing i propozycję pracy za seks dyrektora gorzowskiego WORD-u. Także czując bezsilność zgłosiła się z tym do mediów i także te media, które sprawę nagłośniły, dostały takie pismo z prośbą o weryfikację osób współpracujących z redakcją. Mowa o Gazecie Lubuskiej. W związku z tym w piątek jej redaktor naczelny skierował sprawę do prokuratury. Jak pan sądzi, to wyjaśnianie na czym się skończy?
To już oceni najpierw odpowiednie organy, zobaczymy, może pewnie sprawa się na pewno pewnie skończy w sądzie i tutaj jakby wynik tej sprawy się dopiero okaże. Natomiast tu chodzi o zachowanie i standardy. I teraz mamy taką oto sytuację, że kobieta konkretnie zgłasza poważne zarzuty w stosunku do swojego przełożonego i następnie co się dzieje? Tam w tle mamy panią poseł Sibińską, która ucieka przed dziennikarzami, tak, z Platformy Obywatelskiej. Pani marszałek bardzo opieszale reaguje na tą całą sytuację. Teraz mamy to pismo, które w domyśle ma zdyscyplinować dziennikarzy Gazety Lubuskiej, żeby jednak może tak dużo nie pisali albo w tą stronę nie pisali, prawda? Czyli, no dobrze, to zobaczmy po drugiej stronie. Czyli tak, panie redaktorze, no ja nie wiem, może pan wie, kiedy zebrała się ostatni raz Rada Kobiet przy pani marszałek, chociażby w tej sprawie?
Mhm.
Kiedy odbyła się jakaś konferencja z udziałem właśnie tego szerszego gremium, które potępiło jakby to zachowanie i na przykład wezwało pana dyrektora na przykład, żeby minimum się zawiesił, a tak naprawdę powinien na ten czas, no rzeczywiście, no przede wszystkim no wyjaśnić tą całą sprawę, bo on też niczego nie wyjaśnia, tak? Pewnie za pośrednictwem prawników będzie rozmawiał. Też tego nie ma. Pani poseł Lewicy, no, pani Kucharska-Dziedzic w tej sprawie, poza tam pojedynczymi wypowiedziami, do których dotarłem, w zasadzie też milczy. Politycy Lewicy milczą. Więc można powiedzieć tak, że z jednej strony mamy dyscyplinowanie dziennikarzy, którzy o tym piszą, a z drugiej strony wszystkie te rzeczy dotyczące ochrony praw kobiet, właśnie tych najgorszych wykroczeń czy przestępstw, jak właśnie seksualne, molestowanie, mobbing, no to w tej sprawie jest opieszałość, w tej sprawie nie ma, za bardzo się dużo nie dzieje. To pokazuje podwójne standardy i też trochę zakłamanie tych wszystkich haseł, które się publicznie mówi.
A skąd to mogłoby wynikać według pana? Czy te osoby w partii, bo dodajmy, że i była pracownica, i dyrektor WORD-u, to przecież członkowie Platformy Obywatelskiej i także pani marszałek Polak, także pani poseł Sibińska, o której tu wspominaliśmy. Czy to jest tak, że Dodajmy, że pani Szypiórkowska najpierw poszła także do swojej koleżanki z partii, żeby o sprawie porozmawiać. No pytanie, czy to jest ta droga i czy ta droga spełniła oczekiwania tego, kto o pomoc wołał.
No widać ewidentnie, że nie, dlatego że pani poseł Sibińska powzięła wiedzę i następnie, jak to powiedziała, swoimi kanałami poinformowała, chyba w tym wypadku pana marszałka Jabłońskiego, o tej kwestii. Co pokazuje tak naprawdę jakąś dziwną drogę, prawda, a zarzuty poważne. Powiedziałem, podwójne standardy, całkowita nieprzejrzystość tej sprawy. Ja myślę, że tutaj też osoby, które reprezentują panią Szypiórkowską, myślę, że no też to są takie poważne osoby dosyć z tego, co tak zobaczyłem, więc myślę, że sprawa na pewno będzie miała jakiś swój finał i też te osoby będą pilnować tego, żeby jednak tej sprawy pod dywan nie zamieciono. No media są tutaj, odgrywają bardzo ważną rolę, bo pokazują mechanizmy. No i zawsze jak się mechanizmy odkrywa, no to się okazuje potem, że no coś jednak nie gra, prawda? I nie działa. I ja mam nadzieję, że ta sprawa się wyjaśni i że też no po prostu zostanie to wszystko osądzone, ale w sposób taki naprawdę przejrzysty, żeby też społeczeństwo widziało, że no jednak no to jest jakaś władza, prawda, Urząd Marszałkowski, tu mamy pana dyrektora, no nie wykorzystuje swoich stanowisk do realizacji jakichś swoich dziwnych zapatrywań.
A do sprawy będziemy wracać. Grzegorz Maćkowiak, doradca wojewody lubuskiego, był moim państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Rozmowa po 9:00.